Hej, witam Was serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na tag pokemonowy. Jest to pierwszy tag, do którego zostałam zatagowana, więc jestem super podekscytowana i bardzo się cieszę. I z tego miejsca oczywiście dziękuję pani Ani z Czytam i Piszę, ponieważ to ona mnie zaprosiła do tej zabawy. Tag pokemonowy od samego początku, sam pomysł wydaje mi się przezabawny, ale też niesamowicie kreatywny. Pytania są świetne, dlatego chętnie ten tag zrealizuję i zapraszam Was do oglądania. Ok, zacznijmy może od pierwszego pytania. Początkowy Pokémon, czyli jaka książka zapoczątkowała Twoją miłość do czytania? Nie do końca mam jakąś taką książkę, dlatego że ja czytam od dzieciństwa. Był moment, kiedy czytano mi, potem czytałam sama, natomiast zawsze książki były obecne w moim życiu, zawsze je uwielbiałam. W podstawówce marzyłam, żeby być panią nauczycielką od języka polskiego, także zawsze gdzieś krążyłam wokół książek i nigdy nie stały mi się obce i nigdy też nie miałam takiego momentu, kiedy zaczęłam albo powracałam do czytania. Nie chciałam jednak pozostawiać tego pytania bez odpowiedzi, bo niestety zdarzą się w tym tagu takie sytuacje, więc chciałam jak najbardziej tego uniknąć, jak najdłużej tego uniknąć i postanowiłam pokazać Wam Kwiat kalafiora Małgorzaty Musierowicz, a właściwie Jeżycjadę jako taką. Wprawdzie nie całą, kilka pierwszych, około 10 pierwszych tomów, to były książki niesamowicie dla mnie ważne. Kiedy miałam 10, 11, 12 lat, zupełnie wsiąkłam w Jeżycjadę. Czułam się na Roosevelta u Borejków jak u siebie. Właściwie zaczynałam czytać tę serię, te kilka tomów i kiedy tylko kończyłam, wracałam do nich znowu. I do teraz mam niesamowity sentyment. Mam na swojej półce <laughs> 7 pierwszych i to tak mniej więcej są te moje ulubione, te książki, które lubiłam najbardziej. Teraz już nie czytam Jeżycjady, nie czytam tego, co wychodzi na bieżąco, dlatego że już nie mam tego poczucia, że Jeżycjada jest pisana dla mnie i do mnie i mam wrażenie, że nie jestem adresatką tych książek. Natomiast no, nie mogę tutaj ukryć, że Jeżycjada i Małgorzata Musierowicz stanowiły no, niezbywalny element mojego wczesnego dzieciństwa. Świetnie się z tymi książkami bawiłam i mam wrażenie, że nauczyły mnie naprawdę bardzo wiele, szczególnie wrażliwości i empatii, bo tego w tych książkach nigdy nie brakowało. Pytanie drugie. Pikachu. Kultowy klasyk na zawsze w Twoim sercu. Tutaj nie będę mogła pokazać nic nowego, bo w ostatnim tagu, czyli tym tagu herbacianym, opowiadałam o swoich ulubionych klasykach, więc myślę, że to będzie moja odpowiedź. Pani Bovary, Lalka i Anna Karenina i tutaj chyba najbardziej z tych wszystkich trzech czuję się blisko gdzieś tak duchowo z Anną Kareniną właśnie. Ale oczywiście lubię też Jane Austen, lubię siostry Bronte, bardzo lubię czytać wiersze Emily Dickinson. Literaturę klasyczną lubię bardzo i cenię. Czytam raz po raz, wracam. Kiedyś czytałam znacznie częściej, byłam wielką fanką na przykład Victora Hugo. Teraz te spotkania z literaturą klasyczną są troszkę rzadsze, natomiast wciąż gdzieś tam ma ona miejsce w moim sercu. Pytanie trzecie. Zubat. <clears throat> Książka, która Cię nie interesuje, bo jest wszędzie. Pewnie powinnam odpowiedzieć Kirke, Madeline Miller, bo faktycznie w pewnym momencie była wszędzie, ale nie odpowiem tak, bo zaczęłam ją ostatnio czytać, dlatego że bardzo wiele osób polecało tę powieść i to polecało ją takie osoby, które zwykle nie czytają na przykład literatury obyczajowo-młodzieżowej, a po Kirke sięgały i polecały, na przykład Ola z Bookstobą. Dlatego nie odpowiem, że Kirke, bo po pierwsze zaczęłam ją czytać, a po drugie jakoś tak mam na nią chęć i czuję tutaj bluesa, ale będę kontynuować moją kontrowersyjną tezę z holu, czyli Dni bez końca Sebastiana Barry'ego i po raz kolejny tylko powtórzę, że nie mam absolutnie nic przeciwko tej książce, mam po prostu taki w sobie żal, że jest to po prostu dla mnie na pewno świetna, ale po prostu kolejna powieść, w której głównymi bohaterami są homoseksualiści, a mi bardzo, bardzo brakuje homoseksualnych kobiet, o biseksualnych już nie wspominam, właśnie w literaturze. Uważam, że nie mają swojej reprezentacji w ogóle. Oczywiście znajdują się takie książki, kiedy się poszpera, natomiast wydaje mi się, że w ostatnich latach nie wyszło nic tak głośnego jak Dni bez końca, czy Tamte dni, tamte noce. To są bardzo popularne książki. Powstaje też masa filmów, natomiast o lesbijkach po prostu się nie mówi. I na pewno po Dni bez końca sięgnę, bo jestem przekonana, że to dobra książka i nie mam absolutnie nic przeciwko pisaniu o homoseksualistach. Natomiast ten brak reprezentacji gdzieś tam uważam za niesamowicie niesprawiedliwy i też troszkę seksistowski, dlatego na razie za Dni bez końca podziękuję, natomiast nie jest to absolutnie żadna opinia ukuta wobec tej książki, tylko może po prostu wobec takiego pewnego trendu pomijającego nieheteronormatywne kobiety w ogóle. Dito. Książka, która przypomina Ci wiele innych, ale i tak ją kochasz. W tym przypadku postanowiłam pokazać Wam Dziedzictwo Ann Patchett, bo to powieść, która kiedy się pojawiła na półkach w księgarniach, wywołała trochę takiego negatywnego fermentu. Dużo osób mówiło, że była rozczarowaniem, że obiecywała wiele, a okazała się bardzo zwykła, bardzo przeciętna i nie była niczym specjalnym. Ja miałam zupełnie inne odczucie wobec dziedzictwa tej autorki. Uważam, że ta książka jest świetna. Pamiętam, że czytałam ją, pochłonęłam ją tak naprawdę w kilka godzin, bo to jest ten styl pisania i ten styl patrzenia na świat, z którym czuję się bardzo blisko.
Bardzo lubię to, jak pisze Ann Patchett. Bardzo podobała mi się narracja w tej książce, bardzo podobała mi się wrażliwość i taka i drobiazgowość w opisywaniu relacji międzyludzkich. Ann Patchett moim zdaniem pisze troszkę podobnie do Elizabeth Strout i po przeczytaniu Dziedzictwa od razu nabrałam ochotę na inne książki tej autorki, ponieważ po prostu moim zdaniem jest bardzo dobra. To opowieść o rodzinie, o rozpadzie rodziny, o tym, w jaki sposób później po rozwodzie wyglądała dynamika właśnie między członkami rodziny. To opowieść właśnie o codzienności i o tym, w jaki sposób rozwód wpływa nie tylko na rodziców, nie tylko na dzieci, ale po prostu w ogóle na cały ich mikroświat. Bardzo mi się podobało Dziedzictwo i to jest taka książka, która no, brzmi jak wiele, wiele innych, ale poprzez styl autorki, który bardzo mi odpowiadał, no, zapadła mi bardzo głęboko w pamięć. Kolejne pytanie. 5. Snorlax, książka, której wciąż nie zaczęłaś czytać ze względu na objętość. To pytanie znakomicie w ogóle wpisuje się w moje rozważania i refleksje na temat powieści, na temat długości tych powieści, na temat tego, że nagle odkryłam, że krótkie, bardzo krótkie formy potrafią przekonać mnie dużo bardziej niż opasłe kniegi. Tu mam Wam do pokazania 4321 Paula Austera. Ostatnio Ola z Multos Libros wylosowała sobie <laughs> tę gigantyczną cegłę właśnie w swoim wiosennym TBR-ze. No, podziwiam, podziwiam, natomiast trochę oszukuję, bo jak widzicie, ja tę książkę zaczęłam czytać. Nie jest tak, że nie zaczęłam, zaczęłam czytać, przeczytałam 80 stron. I po tych 80 stronach stwierdziłam, że Paul Auster pisze świetnie, że bardzo podoba mi się język w tej powieści, bardzo podoba mi się to, w jaki sposób patrzy na bohaterów. Sam zamysł fabularny jest tutaj no, wyśmienity, dlatego że powieść została pomyślana w ten sposób. Mamy głównego bohatera, który może przeżyć swoje życie 4 razy. Nie jest tak, że wiecie, że czytamy jedną część powieści, później przechodzimy do tego możliwego drugiego sposobu przeżywania jego życia. Nie, to się łączy. Mamy na przykład jakiś wypadek, rodzina traci w pożarze sklep. Mają sklep, w tym sklepie wybucha pożar. I zaraz po tym pożarze następują 4 możliwe rozwoje wydarzeń, 4 możliwe scenariusze, w jaki sposób ich życie mogło się potoczyć po tym właśnie pożarze, co mogło się wydarzyć i co w związku z tym pożarem zmieniło się dla głównego bohatera. Sam zamysł jest moim zdaniem genialny. I po przeczytaniu tych 80 stron byłam pewna, że koniecznie muszę sięgnąć po inną książkę Paula Austera. No właśnie, po inną. Nie jestem przekonana, że muszę przeczytać coś tak olbrzymiego. Wydaje mi się, że na pewno dałoby się to napisać krócej. Nie, na ten moment, w tym momencie mojego czytelniczego życia nie uważam, żeby 800 stron napisanych przez jednego pisarza było dla mnie szczególnie atrakcyjne.
Sięgam teraz po powieści, które mają 100-200 stron i odnajduję w nich więcej niż zdarzało mi się odnajdywać w powieściach, które miały 500 stron. Ta niesamowita dłużyzna i może taka trochę irytująca zuchwałość autora, która każe mu napisać 800 stron i pozwala oczekiwać, że czytelnik po prostu to weźmie, przeczyta i się zachwyci, trochę mnie drażni. Oczywiście są powieści o takiej długości, które są wyśmienite, natomiast wiele, wiele z tych, które powstały w ostatnich latach, bo gdzieś tam ten trend na robienie takich gigantycznych grubasów się utrzymuje od lat, nie wydaje mi się, żeby każda z tych powieści była konieczna do przeczytania i koniecznie musiała być aż tak gruba. Paul Auster w 80 stronach przekonał mnie, że potrafi pisać, potrafi pisać tak, jak ja lubię i że na pewno się gdzieś tam kiedyś spotkamy, ale może niekoniecznie przy takiej grubej książce. W porządku, kolejne pytanie. Szóste. Gengar. Książka, przez którą zarwałaś noc. Tutaj postanowiłam Wam pokazać Prowadź swój pług przez kości umarłych Olgi Tokarczuk. Tę książkę czytałam kilka lat temu na studia, na seminarium magisterskie i byłam nią zachwycona. Teraz trochę się mówi o tej powieści, ponieważ została nominowana do Bookera, dlatego jest dość popularna, natomiast mnie ona już wtedy niesamowicie się podobała. Czułam się bardzo związana z Janiną. Tak, z Janiną Duszejko. Janina Duszejko to bohaterka o takiej wrażliwości i o takiej empatii i o tak subtelnym patrzeniu na świat i też na braci mniejszych, którzy nas otaczają, że pokochałam ją od razu. To nie jest absolutnie kryminał ani thriller. To bardziej taka myśl o tym, kim człowiek jest na ziemi, jakie rości sobie miejsce, co niszczy i co można ewentualnie z tym zrobić. Prowadź swój pług przez kości umarłych to dla mnie wyjątkowa książka Olgi Tokarczuk, jedna z najlepszych, jakie czytałam. Bardziej podobał mi się już chyba tylko Prawiek i inne czasy, natomiast Pług zrobił na mnie bardzo duże wrażenie i pamiętam, że pochłonęłam go po prostu przez noc, bo nie mogłam się oderwać od tego, bo nie mogłam się oderwać od głównej bohaterki. To starsza kobieta mieszkająca w lesie, będąca bardzo blisko natury, czująca niesamowitą więź nie tylko z ziemią i z jej owocami, ale też z kosmosem, z gwiazdami. Czyta się to bardzo, bardzo dobrze i jest też troszeczkę taka powieść, która może nie moralizuje, ale wskazuje pewne problemy, z którymi spotykamy się na co dzień, być może nie zawsze je zauważamy. Kolejne pytanie. Nidoking łamane na Nigoqueen. Twoja ulubiona książkowa para. Ja nie do końca czytam książki pod tym kątem i kiedy zastanawiałam się nad tym pytaniem, okazało się, że nie do końca mam jakąkolwiek książkową parę. Natomiast Pamiętam, że dobre wrażenie zrobiła na mnie Scarlett O'Hara i Rhett Butler z Przeminęło z wiatrem. To para dobra, niekoniecznie kochająca się i czuła, ale no niezwykle dobrana. Dla mnie w ogóle Przeminęło z wiatrem jest bardzo ważną książką, dlatego że czytałam ją w te wakacje między klasą maturalną a studiami i byłam zachwycona, bo gdzieś tam w moim ówczesnym czytelniczym życiu wyszło tak, że czułam bardzo dużą niechęć do bohaterek literackich i do tego, w jaki sposób są kreowane. Miałam wrażenie, że to zawsze są takie naiwne, duże dzieci, którymi należy sterować, które nie mają charakteru, które zawsze są krystalicznie dobre, tylko po prostu nieco głupie i naiwne. I czułam, że nie chcę czytać o takich kobietach, bo nie znajdowałam ich w rzeczywistości, znajdowałam je tylko w książkach, a potem trafiłam na Scarlett O'Harę, która jest egoistyczna, złośliwa, kierująca się zwykle dość przyziemnymi pobudkami. I wtedy pomyślałam sobie tak, no to jest kobieta, która ma jakieś cechy charakteru. Niedobre, niepozytywne, ale jednak jakieś. I miałam poczucie, że gdzieś tam dzięki tej lekturze uciekłam przed takim przekonaniem, że jeżeli kobiety są opisywane w literaturze, to zawsze są takimi mdłymi memejami. To jeszcze był ten moment, w którym ja nie odkryłam tak naprawdę czytania dobrych rzeczy, takich rzeczy dla mnie i motałam się trochę w takich gatunkach, które mi nie odpowiadały i pewnie stąd gdzieś tam były te moje negatywne odczucia. No ale mimo wszystko Scarlett O'Hara pamiętam jako gdzieś tam taką pełnokrwistą żyletę, z którą się spotkałam i to był dobry moment na to spotkanie. 8. Rapid Dash. Super szybka lektura. Tutaj mam Wam do pokazania książkę, o której nie słyszałam za bardzo na polskim booktubie, a być może po prostu mi to umknęło. I mam tu na myśli Zwierzęta nocy autorstwa Austina Wrighta. Na podstawie tej książki film wyreżyserował Tom Ford. Film był doskonały, książka również jest świetna. To przykład powieści szkatułkowej świetnie zrealizowanej. Zwykle jest trochę tak, że kiedy mamy właśnie powieść o takiej formule, o formule szkatułki, to zwykle ta historia, która jest zamknięta w głównej historii, odbiega jakością od reszty fabuły. Widać ewidentnie, że ta druga, mniejsza historia jest znacznie gorsza, kiepsko napisana, często taka trochę po łebkach i przez takie historie zwykle ja bardziej przebiegałam wzrokiem niż się w nich zaczytywałam, a tutaj jest zupełnie inaczej. Tutaj obydwie te historie są równoważne i równie dobre. To historia kobiety, której ex-facet czy ex-mąż pisze powieść i przesyła jej tę powieść do oceny. I Susan, bo to właśnie o Susan mowa, czyta tę powieść, a my czytamy razem z nią. I mnie na przykład znacznie bardziej zainteresowała ta historia zamknięta w powieści, bo to historia o dysonansie między inteligencją, ogładą, a brutalnością świata zewnętrznego. Jest to jedna z tych książek, które wywołują tak silne uczucie dyskomfortu, że ciężko się to czyta. Nie chcę Wam absolutnie mówić, o co chodzi, bo odkrywanie tego po kawałku jest najlepsze i smakuje najbardziej. W każdym razie Zwierzęta nocy to jest świetna książka, którą ja ostatnio czytałam chyba 3 lata temu i wciąż ją pamiętam doskonale. I zawsze, kiedy tak się dzieje, to mam takie poczucie, że to naprawdę musiało być coś, co mi się mocno spodobało, skoro po tylu 10 lekturach wciąż to gdzieś tam ze mną jest i mieszka w mojej głowie. Okej, Magikarp, 10. pytanie. Książka, która była zaskakująco dobra. Tutaj trochę pozwoliłam sobie przerobić to pytanie i opowiedzieć Wam o książce, która była dla mnie zaskakująco dobra, a nie spodziewałam się tego, bo wszyscy inni oceniają ją raczej średnio i słyszałam bardzo dużo negatywnych opinii i mam tutaj na myśli Fatum i Furię Lauren Groff. To powieść, która bardzo mi się podobała, <laughs> a znowu trochę jak w przypadku Dziedzictwa Ann Patchett, słyszałam bardzo dużo negatywnych opinii na temat tej powieści. Teraz zdaje się Pauza będzie wydawała opowiadania właśnie tej autorki. Jestem bardzo podekscytowana, chętnie po nie sięgnę, ponieważ ta powieść podobała mi się bardzo. To opowieść o rozpadzie małżeństwa, ale przede wszystkim to opowieść o związku. Tę opowieść autorka pomyślała w ten sposób, abyśmy mieli spojrzenie z dwóch perspektyw. Mamy tutaj perspektywę żony i perspektywę męża. I to bardzo ciekawy zabieg, ponieważ obserwujemy te same wydarzenia z dwóch różnych perspektyw i one się bardzo, bardzo, bardzo różnią. Podobny zabieg został zastosowany w serialu The Affair. Nie wiem, czy widzieliście, jeżeli nie, to zachęcam, bo też jest świetny. Tam mieliśmy zdradę, a tu mamy po prostu powolny rozpad więzi. I to jest niesamowicie ciekawe, kiedy jedna sytuacja, jedno zdarzenie jest rozpatrywane z dwóch różnych punktów widzenia. To też trochę historia o artyście i o tym, jak artystę trudno kochać. Trochę historia o dzieciństwie, czyli wszystko to, co ja lubię najbardziej, podane w bardzo dobry sposób. Książka oceniana niezwykle słabo i przeciętnie, mnie się podobała. 11. Legendarny Pokémon. Popularna książka, której nie możesz się doczekać. Tutaj trochę na to pytanie odpowiem przewrotnie, dlatego że pokażę Wam Manhattan Beach Jennifer Egan. To książka, która wyszła już prawie rok temu, <laughs> a ja wciąż na nią czekam. Jest to niestety ofiara mechanizmu, który spotyka mnie niezwykle często. Potrafię czekać na coś miesiącami i wówczas w mojej głowie narastają coraz to większe oczekiwania. Kiedy już mogę się do tego dobrać, przeczytać, posłuchać, obejrzeć, to zwykle po prostu się boję, bo moje oczekiwania, ja już sama mam poczucie, że moje oczekiwania wywindowały się na tak niebotyczny poziom, że najprawdopodobniej książka, film, serial nie sprosta moim wyobrażeniom. I tak jest w przypadku Manhattan Beach. Ja ją zaczęłam, potem przerwałam z nieznanych mi powodów, ale mi się to bardzo często zdarza. Natomiast niestety słyszałam o Manhattan Beach bardzo dużo, dużo negatywnych opinii.
które jeszcze bardziej utrudniły mi gdzieś tam rozpoczęcie tej lektury, natomiast chcę ją przeczytać i jeżeli faktycznie ma być kiepska, to chcę to sama się o tym przekonać, natomiast tak, to jest książka, na którą najbardziej czekałam i w sumie nadal czekam, bo nadal jej nie przeczytałam. 12. Mew. Miał. Kolekcjonerskie wydanie, które chcesz mieć. Jest jedno takie wydanie, o którym marzę i tutaj mam na myśli tę kolekcję Puffin in Bloom wydawnictwa Penguin, a szczególnie książkę Małe Kobietki, czyli Little Women. To książka z tak przepiękną okładką, że pragnę jej żywo i wiem, że w końcu ją sobie kupię. Nawet ostatnio przyglądałam jej się troszkę na Book Depository, bo jestem nią żywo zainteresowana. No, cała ta seria Puffin in Bloom jest zachwycająca, ja bardzo lubię tego typu okładki i chętnie sobie Małe Kobietki przygarnę. Mam je na półce w innym wydaniu, w tym wabowskim, nowym. Przeczytałam nawet ostatnio, jeszcze w ubiegłym roku, no ale ta kolekcja jest po prostu tak zachwycająca, że muszę ją mieć. 13. Poke Egg. Debiutancka powieść, którą się ekscytujesz. Tutaj będę nudna i znowu przypomnę Wam o Convenience Store Woman, czyli o dziewczynie z konbini. To świetna japońska powieść, która spodobała mi się ostatnio bardzo, o której ciągle myślę, mimo że minęło już trochę czasu od jej przeczytania. Świeża opowieść o niedopasowaniu społecznym, o społecznych oczekiwaniach i o tym, jak ciężko jest żyć, kiedy nie czuje się tego wszystkiego, co inni. Serdecznie Wam polecam. Świetna powieść. I to też był właśnie debiut. 14. Lure Module. Auto by author, czyli automatycznie kupujący się autor. Tutaj myślę, że mogę powiedzieć o Elizabeth Strout, którą uwielbiam, chociaż ostatnio mam trochę kryzys, bo zaczęłam jej kolejną książkę i nie mogłam się zupełnie w nią wgryźć i odłożyłam. Natomiast to raczej nie wina powieści, tylko tego, że ja na Elizabeth Strout i w ogóle na taką bardzo spokojną, drobiazgową powieść muszę mieć czas, moment i chwilę. Natomiast tak, zdecydowanie Elizabeth Strout, bardzo lubię też Richarda Flanagana, mimo że to nie jest taka całkowicie moja powieść, mój język, natomiast bardzo, bardzo lubię czytać właśnie tego autora i mogę tutaj również wspomnieć o Eugenie Desie, który też pisze świetnie. Ostatnio Wam opowiadałam o Middlesex, który jest doskonały. 15. Serwer padł. Zapowiedź, na którą czekasz od wieków. I tutaj śmieszna sytuacja, ponieważ myślałam, że nie ma takiej zapowiedzi i już właśnie w ten sposób chciałam odpowiedzieć, ale weszłam sobie na datępremiery.pl i okazało się, że faktycznie jest. Książka po polsku będzie nazywała się Wąż z Essex, autorstwa Sary Perry. To książka, na którą miałam ochotę od lat. <laughs> Okazuje się, że teraz Marginesy ją wydają. Powieść, która przyciągała mój wzrok, bo ma rewelacyjną, piękną, wręcz hipnotyzującą okładkę i chciałam ją sobie kupić w angielskim wydaniu, a teraz okazuje się, że już nie muszę, bo będzie po polsku. Czekam. Okazuje się, że pominęłam jedno pytanie i teraz sobie do niego wrócimy. 9 Eve. Seria, której nigdy nie masz dość i śledzisz spin-offy. No i tu niestety nie ma takiej serii, przykro mi. Myślałam o tym długo, ale nie ma takiej serii. Rzadko kiedy czytam powieści, które wychodzą w takich seriach wielo, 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 wielotomowych, także niestety nie mogę Wam tutaj nic ciekawego powiedzieć. Przepraszam. Jestem chyba ostatnią osobą, która zaczęła robić ten tag, ale jeżeli nie, jeżeli jest tam ktoś, kto jeszcze tego nie robił, to zapraszam, zróbcie, taguję wszystkich, <laughs> bo pytania są świetne i bardzo lubię takie tagi, bo dają okazję do mówienia o książkach, o których być może by się nie powiedziało, bo nie miałoby się okazji. Bo tak to zwykle bywa, że mówi się dużo o nowościach, a gdzieś tam te małe perełki umykają, a dzięki takim tagom nie umykają. Życzę Wam miłego popołudnia. Trzymajcie się. Pa, pa.